Tylko że on jest dość oporny bardziej niż ty.
<laughs> Czemu? Jak ja jestem dobry w tą grę.
No bo no, ale on bardziej, bo ja z nim gram, mówię graj, a on ustawienie zmienia.
<laughs>
I tak mówię graj, a on nie, bo dziwnie się skręca. I nie grał meczu całego, bo ustawienia, a potem ej, wywaliło mnie.
Napisał, że odpala kompa. A jak się... Ej, co to za mecz jest? Jak oni śpią zamiast grać.
Ale poczeka brameczka. Taka szybka.
Ta? <laughs> Pierwszy raz się coś udało, nie?
No, wiem, synku, że nie jestem z ciebie dumny, ale <laughs> ty mi się nie udałeś.
Dobra, teraz ja, teraz ja, teraz ja.
Strzelaj.
Kurde, czemu tu się nagle jakiś chłop pojawił?
Nieźle, nieźle, ale ty słaby, ja cię chwyca.
<laughs>
No nie tak. Ej, bo on sam nam bramkę strzeli.
Czemu w ogóle gra z Awkiem? Ty, czekaj, pomogę ci zaraz, tylko punkty.
Dawaj, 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 postawię ci piłkę, no biegnij.
Ta? Dzięki, dzięki. <laughs> Prawie ci pomogłem jak coś.
Ej, ale nie są słabi, ja z nimi nie chcę grać.
<laughs> Na wsteczny. <laughs>
Chłopie, biegnij. Ty biegniesz. No ale dobrze, Fenku, coś ci wyszło w życiu.
O, patera.
I pa, moja brameczka piękna.
Patera, patera, patera! <laughs> Gdzie jesteś? Nie widać tutaj.
Kurwa.
<laughs> Kurde.
No co ty robisz?
Ale odbiłem go, odbiłem go. Szansę tobie dałem.
No kurde, odbij to. No nie tak. No nie tak, nie ta bramka.
Kurde. Czemu nagle taka prędkość się pojawiła? Jak ja wolno jechałem? Dobra, pozostawię to ten, bez słów, co przed chwilą zrobiłeś, nie? No to...
Zostawiam ci piłkę.
Dzięki, dzięki.
A.
Kurde, odbija się nie tam, gdzie powinna. W ogóle...
Ej, bo jeszcze z nami wygrają, się okaże. <laughs> Nie ta bramka.
Spokojnie, ej. Busta mi zabrałeś.
Sorry, sorry.
Wychodzę.
Ej, nie ta bramka. Dobrze, Fenku, dobrze.
Oni też im się bramki pomyliły. Ty, wykastrowali mnie.
No wygłuchnąłem.
<laughs> Ja też.
<laughs> Szmaty rude.
Kastrację mi zrobili.
No, tobie tak, a mi nie. Ja się nie dam.
O kurde, znowu. Tragedia. Dobra.
Kurde.
Dawaj, dawaj, dawaj! Patera, patera!
Ale frajer, zgasił to.
A.
A ty żeś nie trafił. Dawaj, dawaj, dawaj.
Czekaj, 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 dobrze jest, dobrze. Dawaj, dawaj.
Kurde. Dawaj, piłka twoja, zostawiłem ci ją, biegnij.
Ty speeda nie mam. <laughs> Odbijam, odbijam.
Dobrze, dobrze.
Dawaj, teraz ty. Dawaj, dawaj, kurde, no.
<laughs>
<laughs> No prawie weszło, prawie weszło, tylko że obok poleciało.
Kurde, tyle emocji w tej grze.
Dobra, uff.
Nie ta bramka!
Ty gola nam strzelają właśnie. Broń, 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 broń! A, wiedziałem.
Nie miałem speeda. Idziemy na Minecrafta po speeda trójkę, dobra?
Szpila trójkę, odpalone masz?
Albo czwórkę. No, no, no.
To czekaj, zaraz się dodamy. Dodaj mnie do znajomych. Albo napisz twój nick, jaki masz.
No właśnie. Ja jadę, a ty idź na bramkę.
Ale ja jestem bliżej. Ja to zrobię,
Nie jesteś bliżej, debilu, tępy!
Kurwa, mówiłem, żebyś szedł na bramkę.
<laughs> Ja mówiłem.
I teraz nam strzelą.
<laughs>
Dobra, jednak nie.
Pa co robi, pa co robi, pa co robi, oponent. Pa co robią, co robią, co robią?
O, dobrze, dobrze, tylko na plecy się wywaliłeś trochę. O, wystaw mi, wystaw mi! Grać jeszcze będę dzisiaj? Ta, czy chyba wieczorem. Nie wiem, do północy jest trochę czasu.
No co robisz, co robisz?
Ale Minecraft jeszcze będzie na pewno. Tylko nie wiem, czy będę, czy kasle.
Ja pierdolę.
No, z kim ja gram?
Nie, bo mi piłkę wybija spod kół.
Popatrz, ja tam byłem, gdzie ja tam byłem?
Ale wcześniej.
Gdzie ja... Nie było mnie w tej akcji.
No właśnie.
<laughs> No to mówisz, że się piłkę wybija. Jak mnie tam nie było.
<laughs> Ale... Dobra, ja biegnę.
Ja teraz, ja teraz, ja teraz. Pa, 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 pa!
Dobrze.
O!
Pa. Ajajaj.
Kurde.
Pa, pa, pa.
Patrzę.
No kurde.
Kurwa.
Nie ta bramka, wybij. Nie, dobrze.
Wybiłem. Czemu mnie wybiłeś?
<laughs> No nie to.
<laughs> Ty gola nam strzelają chyba. Ale pewnie też nie trafią.
Chyba nie. Dawaj, Fenku, traf.
Kurde. Przeciąłem. Dawaj, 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 dobrze, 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 będzie gol. Nie, no to jednak ty strzelałeś.
Kurde. No biegnij.
Pato, pato. Kurde, pierwszy był. A już chciałem akcję pokazać. Dobrze, dobrze. Czekaj, bo się wywróciłem.
No, Fenku.
Mogłem wyskoczyć i chyba by był gol. Ale dobrze, piłka, akcja da jest robiona. 2-2 jest.
Gdzie ty jesteś? Kopnij to chociaż.
Pato, pato.
Dobrze, bramka.
Teraz ty, gdzie jesteś?
No zablokował mnie.
Twoja kolej. <laughs> Twoja kolej była. O kurde, myślałem, że to wybijam trochę.
No, uderzył mnie, dobrze.
Zaraz ci dodam label. W sensie do znajomych. Ale tak to do gierki to po tym, nie? Dobra, dobra, dobra. Stary, no trochę lżej, trochę lżej.
No ale to słupki są krzywe. <laughs>
Trochę lżej, bo... O! Ty.
Oj, dawaj no.
Kurde, chyba nam kolejnego gola strzelają.
Co ty robisz? Dobrze.
Obroniłem! Uhuhu.
Obroniłaś.
Co ty gadasz? Siema, Mieciu.
Dzień sława. Dawaj, zabrałeś mi pusta.
Dobra, dawaj, dawaj, teraz twoja kolej. Podałem, podałem ci.
Jak moja kolej? No zabrał, no zabrał, no zabrał, no.
No podałem ci. Gola strzelają, gola strzelają, gola strzelają. Yeah.
Jezu.
A już tak dobrze było.
Ale zabrał, to widziałeś, spoceniec, a my się bawimy w tej grze, oni się pocą na nas.
No.
Dobra, teraz ja jadę i strzelam bramkę z pierwszej, dobra?
Będziecie jeszcze grać w Rocket League'a? No będziemy. To możesz wbijać.
No tak. Bo dopiero to jest pierwsza gierka, to jest dopiero.
To możemy sobie po customiki pograć.
Nie, sorry, to jest druga.
Na Rumblu.
No nie.
Kurde, chyba gol to będzie, co nie? <gasps> Jezu, no jesteś moim bogiem, nie? W tym momencie. Za to, że to obroniłeś. Kurwa, taki bramkarz.
Ale pisze mi imponująca obrona znowu, to ja to obroniłem.
<laughs> Jaka obrona jak tam trafili?
Zobacz, zobacz, i obroniłem to, ale on to dobił, patrz, patrz. Widziałeś? Widziałeś? Widziałeś?
Nie, taki bramkarz.
Jedź i nie no.
No patrz.
Jedź i traf piłkę chociaż. No tragedia.
Trafiłem, trafiłem. Ale to piłka źle poleciała, a nie ja.
Tragedia. No kurwa, twój stary źle po...
Ty, weto broń to chociaż, co?
No jak mam to bronić, jak cię nie ma ze mną?
Ty.
Nie tu, zostaw to.
<laughs> Chciałem, bo się odbiłem.
Dobrze, dobry fake, dobry fake. No debilu!
<laughs>
<laughs>
Zahaczyłem się o ścianę. Ty, gdzie ta piłka jest?
W naszej bramce.
O, panie. Dobra, czekaj, zaraz będzie dobrze, będzie dobrze. Tylko się na ścianie zaczepiłem chyba.
No nie, no zabrał mi tego.
Dobra. Dawaj, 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 dawaj. O, o!
No uderz, ja pierdolę.
Jak oni to obronili? Ja już tam strzelałem.
Ja tak samo, ale oni są za grubi dla nas trochę. Tyle, strzelaj, znaczy kurwa. <laughs> Nie ta bramka.
No i pograne. Obroniłem, żeby naszą nie poleciało.
No właśnie, kopnę się naszą.
Nieprawda, broniłem.
Dobra, nie, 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 no ja przegram z tą każdy mecz, to jest słaby.
Ja?
Tak. Ała, moje plecy.
<laughs> Kurwa, dobrze, że to powiedziałeś, że to plecy, bo już się zastanawiałem, co ty tam robisz.
Ale co?
No to było coś tak... Takie dźwięki mniej więcej było słychać. Poważnie. Ja się zacząłem obawiać, co tam się dzieje.
Sorry. <laughs> Takie coś? Ale wy wygrajcie, mnie takie jest najlepsze, to pewnie jak zawsze w każdą grę.
O.
No bez limitu jeszcze by ustawił
Mówisz, że on spoceniec?
Czemu ja A.
debil.
No ale jak wiesz, Bieciu pisze z kolegą o pierwszej w nocy, czy tam trzeciej, o trzeciej w nocy piszą, czy gramy do piątej na tym Minemanie, no to co tu się dziwić? Jesteś z Discorda Kapiego? A który to jest Discord? Jak się nazywa? To ci wtedy powiem. O kurde.
No co to jest? Nie wiem, jakieś ty ryby wziąłeś upo.
Dobra, weź... Bo się zablokowałem.
Dawaj, strzel to.
No jak?
O kurde, chyba nam samobója właśnie strzelam. Jednak nie, jednak to była tylko zmyłka.
Pomogłem.
Dzięki. <laughs> Ty, bo jednak nie trafiłem w tą piłkę. Co to za Discord Kapiego?
Kurde, nie ta bramka! Prawie sam strzeliłem samobuja i się cofnąłem.
<laughs>
Label, no co ty robisz? Gdzie ty jesteś?
Za tobą byłem, tak.
No to pomagaj mi.
Pomagam.
No to szybciej pomagaj.
Kermiszef, jak ten Discord się nazywa? O kurde, ty! O, Mieciu obronił, dobrze.
No i widzisz, on jest spocony w tą grę, już widać.
<laughs> Jakże wszystko. Kurde.
No kopię jeszcze mnie, ty chamie. Nie, nie umyty. No jeszcze kopię mnie, to jak mam to zrobić?
Dawaj, daj.
Strzel to chociaż.
Ty, ktoś mnie z buta kopnął. Co to ma być?
Ej, no nie ta bramka, Label!
Ja myślę... <laughs> Ty.
No ja pierdolę, jeszcze mi piłkę wybił. No.
<laughs>
<laughs> No.
To nieźle nam idzie.
Aha, coś się stało?
No tu masz umiejętności, jak chcesz.
No Label, miałeś tam być.
Na tym trybie. Na R używają się różne. Tam obok nitra masz umiejętności, taki tryb ogólnie.
No wiem, widzę.
Aha, dobra, bo powiedzieć co się stało, to zwątpiłem.
No dajcie mi tą piłkę szybko. No szybko.
Ale jak tam życie, mordo? A powoli życie, <laughs> ferie mam, więc fajne. Ale u ciebie jak tam, Skorpion?
Ja pierdolę, Mietek, ty chamie.
Ale mamy zbliżony poziom, bo jakoś mało goli wpada. Kurwa.
Wow!
No peszek, peszek, co tu dużo mówić.
Ale kurwa akcja, patrz to na powtórce.
Posturce?
No na powtórce.
To niezła posturka.
<laughs>
<laughs>
Essa.
Ale cię nabiła ta piłka, dzięki mnie tylko.
No.
Dobra.
Biegnij, Label, biegnij na piłkę. No Label, masz trafić chociaż tą piłkę, staraj się. A nie trafiłeś chyba, bo tam poleciała.
No zajebiście ferie się skończyły tydzień temu, no ale co życie? No. Widzisz, ja tydzień temu jeszcze chodziłem.
<laughs> Z buta dostał.
Kurde, czemu to auto tak lata dziwnie? O, dobrze, dobrze, dobrze. Kurwa, po co ruszasz? Dobra. No nie no.
Dobrze, Label. I to jest bramka.
Gówno, nie bramka.
Kurde, prawie.
<laughs>
To twoje? Takie?
No moje. Ty, piłkę mi zabrał.
Nie, no to nie wpadnie, nie mówcie tak. Jak Label, no.
A, co ja powiem? Łatwo, łatwo. A.
Label, ja cię nie widzę w tym meczu.
<laughs>
A kto strzelił tutaj pierwszego?
Ale dzięki komu strzeliłeś? Ja ci nabijałem tą piłką.
A.
Taką miałem, małą kotwicę miałem, co się przy...
Jak ci Skorpion w szkole idzie?
Kurde, nie wiedziałem, myślałem, że Mietka na bramce nie ma.
Aha.
Znaczy, kurwa.
Bo my to taką taktykę mieliśmy sprytną.
Label. Label, dobrze, dobrze, dobrze. O to chodzi, Label.
O nie, kłopoty są, kłopoty są.
No co ta piłka robi?
Dobrze.
Jakie słupo?
Ty, a ja chciałem...
No Label, gdzie to używasz, tą umiejętność twoją?
Jezu, no co to było? Czemu tylko otarło tą piłkę?
Dobrze, do piłki. Nie no. I kolejną bramkę nastrzeli.
A Mietek strzelił, już myślałem, że mu zabiorę tego gola.
A jest.
Ale jednak nie. Szkoda.
Masz kogoś... Ej, Fenek.
No.
Masz kogoś na poczekalni jak coś.
No on już tam siedzi.
Kogo?
Label, biegnij szybko.
Kto to jest Adyky kto? Siema. Okej. Dobra.
Aha.
Biegnij.
Ja pierdolę.
O, dobrze, dobrze, dobrze. Teraz ja tutaj. I gol, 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 gol. No i co wam powiem?
Aha.
Nie wiem, czy samobuja czasami nie strzeliliście.
Nie, ja nie.
<laughs> Do zweryfikowania to jest.
Ja przynajmniej ja nie dotknąłem chyba.
Patrz to, pa jaka czysta. Z połowy, z połowy. A, to Mieciu dobił. No.
Nie, ale ty masz gola.
No wiem, ale to przez to, że chyba umiejętnością dobił, a nie.
Label, biegnij na piłkę szybko.
O. Dobra. Kurde, no.
No Label!
No.
Jeszcze to auto się przewraca, jakby było pijane.
Dobra, Label, już się nie będę denerwował na ciebie, dobra?
<laughs>
Tylko mi pomagaj, no.
Nie będę się na ciebie denerwować. Sekunda, następna wiadomość, tylko mi pomagaj, no.
No dajcie mi tą piłkę do mojego koła wielkiego. Dobra, kurwa, tak szybko to znika.
Kurwa, po chuj te kolce używałem.
No i teraz to będę sobie używać. Specjalnie musiałem, żeby ci to zniknęło. No, zostaw to!
Kurde, jeszcze mnie zniszczyli.
Label, dobrze. Nie, jednak nie.
<laughs>
<laughs> No Label, ale piję.
Nie, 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 to nie może wyjść.
Kurwa.
Dobra, jest dobrze.
Ale co te koła dają ogniste, bo ja nie wiem. No, jeszcze mnie kopnął.
O kurde, kłopoty, kłopoty, dobrze, dobrze, dobrze. Co te, co? Że jak to te koła ogniste dają? A, że ktoś...
No bo nie wiem, jakąś moc miałem dziwną.
Że oponent